Witam Was. Chciałem Wam przedstawić dzisiaj moje gry na komputer. Pierwsza gra. Call of Juarez. To jest taka gra. Cała akcja rozgrywa się na Dzikim Zachodzie. Polecam tą grę, ponieważ jest dynamiczna akcja. Wcielamy się w rolę dwóch bohaterów. Rewolwerowca i złodziejaszka. I tam mamy chyba, no jest dużo misji. Jest dobra grafika, także polecam tą grę. Call of Juarez. Następna gra, przepraszam, Mafia 1. Jest to gra stworzona przez studio Illusion Softworks. Wyszła w 2002 roku. To jest obowiązkowy tytuł dla wszystkich fanów gangsterów, strzelanin gangsterów. Także bardzo polecam. Jest naprawdę fajna. Grafika może nie jest taka dobra jak w dwójce, ale polecam, bardzo polecam. Następną grą jest Medal of Honor Wojna na Pacyfiku. Cała akcja dzieje się właśnie jak w nazwie na Pacyfiku. Jesteśmy żołnierzem armii amerykańskiej Marines i musimy walczyć z Cesarstwem Japonii podczas II wojny światowej. Mamy dużo nawet broni. Jest dobra grafika. Grafika jest poprawiona bardziej niż w Medal of Honor Allied Assault. Także polecam, bardzo polecam. Gra jest świetna, dostałem ją na święta i polecam. Następna gra, chyba każdy już ją ma, GTA Vice City. To jest gra, bez której seria GTA nie byłaby taka wspaniała. No i co można o niej powiedzieć? Gra jest świetna, może nie pod względem graficznym, ale misje są naprawdę fajne. Niektóre są trochę trudniejsze, ale myślę, że sobie poradzicie. Także bardzo polecam. Dobra, następna gra, Call of Duty 2. To tej gry na pewno nie muszę przedstawiać, każdy ją zna. Gra stworzona przez Activision, polska wersja. Tak, tutaj książeczka, wszystko jest.
No i jest poprawiona grafika niż w jedynce, to na pewno. Jest więcej broni, są takie misje na przykład jak, nie wiem, Normandia albo coś takiego. Także polecam, bardzo polecam. Następna gra to jest poprzednik dwójki, Call of Duty, tylko że ja mam Deluxe Edition i tu jest jeszcze dołączony dodatek. No, gra bardzo ciekawa, fajna. Jest trochę gorsza grafika, jak tu już mówiłem o dwójce. Jest mniej broni. Jedna misja tak, ale misje są nawet łatwe. No i co można jeszcze o niej powiedzieć? No jest fajna, polecam. Następna gra jest już klasykiem, to jest FIFA 07. Każdy ją pewnie zna, bo dużo ludzi lubi piłkę nożną. Polecam tą grę. Nie jest tak bardzo polecana graficznie, bo na przykład ja mam, zrobię kiedyś jeszcze filmik o moich grach na PlayStation 3 i na PlayStation 3 mam FIFA 12, to bardzo się różnią te gry. Oficjalny znaczek FIFA. Jak ktoś chce, jak ktoś lubi takie gry klasyczne, jak na przykład typu Mafia albo FIFA 07, to polecam bardzo. I ostatnią moją grą jest już popularna, bardzo popularna, bo wyszła nowa Call of Duty, przepraszam, Call of Juarez Więzy Krwi. To jest gra, jak poprzednik, też rozgrywa się na Dzikim Zachodzie. To jest prequel tej gry. Polecana jest przez na przykład Film Web, SK, no tak jest właśnie polecana. Bardzo ciekawa gra. Wcielamy się w rolę dwóch braci McCallów. Już jednego znamy z poprzedniej części gry. Tak. No, mamy bardzo dużo broni, szczególnie te rewolwery, nie rewolwery, karabiny właśnie z tamtego okresu. No. Tu mamy taką... Tu jest jeszcze płyta z soundtrackiem. Tak, do tej gry. No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Ja jeszcze kiedyś nakręcę filmy o moich grach na PlayStation 3. No to dziękuję za oglądanie. Cześć.